Z tej strony Progracz i witam was w kolejnym odcinku z Piggy i ze mną dzisiaj jest też Kamilek.
Siema.
I dzisiaj będziemy grać w Piggy, bo mi się podoba ten Dino Piggy i właśnie chcę go nazbierać, ale ten
Nie nazbierasz go w tym. W tym czasie go nie nazbierasz.
Przecież. O, jestem na rundzie. Jestem w rundzie.
Serio?
No.
Ty jesteś na jakimś innym serwerze?
No to zobacz. Gdzie jest Piggy?
Ej, no jesteś w rundzie.
Wiem. O, jest jeszcze gościu. Dobra, ja zabiłem tą Piggy. Jest game over.
Było infection!
No wiem.
Infekcja świata.
Dobra, ten Kamilek się nazywa Klapek Babci, bo on nie miał innej nazwy.
Przestań komentować. Po co ty takie rzeczy gadasz?
Bo lubię.
Lul.
I ja zmieniłem sobie skina.
Po co?
No zmieniłem sobie rękę i nogę.
I u mnie na kanale się pojawi dzisiaj odcinek z Minecraft z kimś.
Co? No. Ty w ogóle na coś dawałeś?
Tak.
Na co?
Na 11 chapter.
Czemu? Miałeś dawać na metro.
Nie, ja daję na 11 chapter.
Czemu?
Nie wiem.
Aha, bo ty nigdy jeszcze nie grałeś w ten chapter.
No, nigdy nie grałem w ten chapter.
No bo ty nie grałeś nawet w hospital.
No.
To wiadomo, Klapek babci jest.
Kurde! Zabiję cię.
Czemu?
Będę cię zabijać.
No nie.
Tak!
Szkoda, że nie ma infection.
Ej, ale nie możesz dotykać tutaj, bo tu jest mikrofon.
Aha. No dobra, to zaczyna się mapa.
Ja na przykład na odcinku... O, jestem tigr. Ja na odcinku od teraz nie będę gadać, po prostu będzie, żeby nie kłócić się, że mi się tak jakby nie słychać mnie, to będę tak sobie robił, że będzie muzyczka po prostu. Pod każdym filmem taka sama, albo wrzucę jakąś kozacką, jakąś do gier na przykład.
Jak ja nienawidzę chodzić koło tych żołnierzów, bo oni czasami mnie zabijają.
I gdzie ja jestem?
A ja dałem marchewkę. <laughs> Kamil idzie.
Zostaw mnie!
Idzie po ciebie, misiu.
A ja idę po ciebie. Misiu.
No nie!
Jej.
Przecież ja byłem daleko od ciebie, ty się zbagowałeś.
Nie! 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 Slow trap. Czy działają na niego trapy?
Nie.
Jest.
On cię będzie ciągle gonił. No dobra, ja pooglądam. Gdzie? Cię. Dobra. Ty tutaj nie żyjesz. Fajna twoja morda. No nie, nie mogę zrobić. Jak to się robiło? O nie, teraz jeszcze tak zrobiłem. O nie! Ty masz tam te pułapki? Kupię pułapki. I Kamilek.
No.
Zrobisz mi ekran, bo...
Nie wiem.
No umiesz.
Jak?
Za tobą jest gościu.
Jak za mną?
No, był przed chwilą.
O.
Jest tylko jeden gościu.
Jeden?
Tak.
Jajks. Zdzisiek! To ten Zdzisiek.
On wyjdzie tutaj. Nie! Nie zrobił tego. No nie. No to co on zrobił? Zrobisz mi w końcu ten ekran?
I patrz, czas. Ej, no ktoś jeszcze jest.
Zrobisz mi w końcu ten ekran?
Ej, ktoś jeszcze jest.
Kamil, bo ja nie będę tak grał. No nie mogę tak grać!
Czekaj, ekran.
No tak.
Co? Przecież ty nie grasz.
No właśnie, ale jak mam zrobić tak ten ekran? No.
Jezu, jaki typ. Są jeszcze jakieś typy?
No zobaczę. Jest jeden koło wyjścia. Z koło tego czołga.
A tam, dobra. Jak się stąd złazi z tej dziury?
Ja będę ci mówił, ja go ciągle oglądam.
No jak się stąd złazi?
No, tam gdzie wszedłeś. To tam musisz.
Tylko tędy.
No. Jak nie możesz kucać, to tędy.
Kamil to próbuje. On próbuje to zrobić.
Hech.
No game over.
Wszystkich zabiłem.
Nie wszystkich, bo jeden odeszedł z serwera.
Jej. No nie trzymaj tu, bo cię nie słychać wtedy.
Aha.
Przez teraz cały czas cię nie słychało.
Czemu gościu się nazywa Eluwinanahelu? Co? Czemu on się tak nazywa? Dobra, to nie jest ważne. Jak ludzie się nazywają głupio. 10 hajsu potrzebuję. Tylko żebym ja teraz był Piggy. Dawaj na metro. Daj na metro. Ktoś dał na metro.
Ja.
No i no, ktoś... Daj na metro. Wciskaj metro. Nie, nie forest. Metro. Jej.
Ja dałem na ten. Na wojsko.
Nie.
Ktoś dał na forest. Kurde, szkoda, że nie dałem na forest. Mógłby być forest.
No ale by było forest. Na pewno. Tak to byśmy wychodzili z serwera.
Ja nie chcę być...
Ja chcę być Piggy. Tak!
Jesteś Piggy.
Jestem Piggy, jej! No nie metro. Jak ja nienawidzę być Piggy na metro, bo ja bardziej lubię być...
Też będziesz mnie zabijać?
No jak ty mnie zabiłeś, to ja cię zabiję.
Będzie mnie zabijać!
Nie drzyj się do mikrofonu.
Jej!
No i jeszcze... No nie, ja...
Kusza.
Ja mam normalne pułapki, a ty sobie kupiłeś pułapki, które spowalniają. Czyli, że chodzisz wolno. Przez 6 sekund.
10.
6.
10.
10 jest tych pułapek.
Jej, mam kuszę i mam marchewkę.
A ja widziałem młotek.
Gdzie jesteś?
Nie wiem. Ale już kogoś zabiłem. Tylko jedna osoba i będę już miał tamtego Dino Piggy. No Boże, spierdział się.
Kto?
Ty!
To butelka!
Przecież my tu nie mamy butelki.
Gdzie jesteś?
Koło metra. W metrze. Koło metra.
No jak? Przecież cię dotknąłem.
Kurde, nie trafiłem.
No nie, wywaliłem się. Przez drzwi.
No żebyś już tak trzymał.
No nie, ja już jestem koło szlabanu. Nie no.
No co?
No.
Nie trzymaj.
Aha.
Boże, teraz cię nie było słychać przez 5 minut.
Jakie 5 minut?
No tak. Tak to działa.
Ja widziałem młotek.
Gdzie jesteś? Gdzie jest młotek?
Nie powiem.
Debilu!
Nie jestem debilem. Bo tylko ciebie zabiję i już będzie game over.
Nie tylko ja jestem.
Gdzie jest gościu?
Nie wiem. <laughs>
No Boże, ty jesteś.
A gdzie ty jesteś?
Co?
A gdzie ty jesteś?
A gdzie ty?
No w piwnicy.
Nie, jesteś koło bankomatu.
Skąd wiesz?
Widziałem cię. Byłem na schodach.
Gdzie? Ech. Weź się, dobra.
Po co ci?
Bo potrzebuję... Kurde! Czekaj, czy to jest otworzone? Nie, no nie.
No dobra, pójdę po tamtego. Aha. No nie. Zatrzymałem się. A ty masz młotek?
Nie. Mam żółty klucz.
Bo... Wiesz co? W tym schowku jest młotek.
Co? W składziku?
No. W składziku na...
Tam coś.
Boże, ile jest osób? 3.
Ty mnie dalej gonisz?
Nie.
Szlak. Tak!
No nie. Muszę tu postawić pułapkę. Zabiłem ludzia.
Zablokowałem się przez drzwi. Gdzie jesteś?
Co? Na górze.
Koło szlabanu?
Tak.
Serio? Bo ja cię nie widzę.
No. Co?
Bo ja cię nie widzę koło szlabanu.
Jak?
A.
O, dzień dobry.
Boże, ja mam kuszę, a jakaś gościuwa wzięła marchewkę.
No to po co masz tę kuszę?
Gówno po co? Ta gościuwa musi mi oddać moją marchewę.
Przecież ja ją zabiłem.
A gdzie ta marchewa? Kiedy ją zabiłeś teraz?
Teraz.
No nie, ta marchewa. Ty nie daj mnie. Szczepka i wszystko jest potrzebne.
<laughs> No nie, jeszcze ktoś tam jest. Ucieka przede mną. Słabiak. Ucieka, ja bym nie uciekał.
Jest tylko ten gościu.
To jest gościuwa.
Ba.
To jest dziewczyna. Nie. Nie, ona się tam Ona jeszcze wymarnowała tą pułapkę, a ja ją zabiłem.
Game over. Kończysz odcinek?
No tak.
Ile jest?
Kupuję tego skina.
A masz już hajs na to?
Mam. Dobra, kupuję go, bo on mi się mega podoba. Equip. Dobra.
Ile trwa odcinek?
13 minut. Dobra, jeśli filmik wam się spodoba, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Ja się z wami żegnam i papa. Pa.